W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, dotykaj naszych serc, naszego rozumu, naszej woli. Przemieniaj je, prowadź w głąb otwartego serca Jezusa, byśmy mogli doświadczyć Jego miłości, Jego miłosierdzia, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem tego pierwszego dnia tygodnia przyszedł Jezus, choć tam, gdzie byli uczniowie, drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Judejczykami. Stanął pośrodku i odezwał się do nich: pokój wam. Po tych słowach pokazał im ręce i bok. Uczniowie zatem, rozpoznawszy Pana, ucieszyli się. Jezus powtórnie powiedział do nich: pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak również ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i rzekł im: przyjmijcie Ducha Świętego. Jeśli czyjeś grzechy odpuścicie, będą im odpuszczone. Czyje zatrzymacie, będą zatrzymane. Tomasz, jeden z dwunastu, nazywany Didymos, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus. Pozostali zatem uczniowie powiedzieli mu: widzieliśmy Pana. A on rzekł: jeżeli na jego rękach nie zobaczę śladu po gwoździach, i jeżeli nie włożę swego palca w ślad po tych gwoździach, i jeżeli nie włożę swej dłoni w jego bok, nie uwierzę. Tymczasem ósmego dnia znowu uczniowie byli tam w środku, a z nimi Tomasz. Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Potem zwrócił się do Tomasza. Wyciągnij tu swój palec, obejrzyj moje ręce, wyciągnij swoją dłoń i włóż do mojego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz rzekł mu na to: Pan mój i Bóg mój. Jezus powiedział mu: uwierzyłeś, bo mnie zobaczyłeś? Błogosławieni, którzy choć nie widzieli, uwierzyli. Jeszcze wiele innych znaków uczynił Jezus w obecności swych uczniów, które nie są zapisane w tej księdze. Te natomiast są zapisane, abyście uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Boga, i abyście wierząc, mieli życie w Jego imieniu.
Usłyszeliśmy Ewangelię na dzisiejszy dzień, którą daje nam Kościół. Ewangelię, fragment Ewangelii Świętego Jana. Widzimy Jezusa, który przychodzi do swoich uczniów mimo ich lęku, mimo zamkniętych drzwi, który mówi pokój wam, który pokazuje im swoje ręce i bok, by mogli go rozpoznać, że to naprawdę jest On. Widzimy Jezusa, który daje im zadanie, który posyła ich, tak jak Ojciec go posłał, który daje im Ducha Świętego, by mieli moc, by mieli władzę odpuszczania grzechów. To odpuszczanie grzechów to nie jest coś nowego dla Żydów, dla, w ich, w ich religii, w ich kulturze, bo czytamy w Piśmie Świętym, że um, prawie cały biznes świątynny kręcił się wokół ofiar, które składano między innymi na przebłaganie za grzech. Ale tutaj Jezus przemienia to oczywiście. On, doskonała ofiara, przebłagalny baranek nieskalany, który przyjął na siebie te wszystkie nasze grzechy, On teraz daje władzę odpuszczania ich swoim uczniom, swoim apostołom. I to jest miłosierdzie. To jest miłosierdzie, które oni mają głosić, którego oni mają być świadkami, bo ono zostało również im wyświadczone. Jezus przebaczył również ich grzechy. Przebacza również ich niewiarę, którą, której jakby przykładem jest dalej święty Tomasz, którego nie ma tutaj w tym pierwszym spotkaniu z Jezusem, a który przychodzi później i nie wierzy słowu wspólnoty, nie wierzy słowu innych apostołów, że widzieli zmartwychwstałego Jezusa, który ma w sobie takie zaparcie, jeśli go nie dotknę, nie uwierzę. Jezus zna jego serce, przychodzi, by go przekonać i daje nam również to błogosławieństwo Że szczęśliwi ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Święty Jan daje te przykłady ze spotkania ze Zbawicielem, zmartwychwstałym Jezusem, po to, byśmy uwierzyli, by uczniowie przez pokolenia uwierzyli w to, że Jezus żyje, że jest prawdziwie żyjący pośród nich, że działa wśród nich, że daje tę władzę odpuszczania grzechów swoim uczniom i że posyła ich. A my byśmy mieli życie wieczne w Jego imieniu, w Nim, w Jezusie. To jest przesłanie dnia dzisiejszego, przesłanie zawarte w Biblii, które daje nam nadzieję, że również nam są grzechy odpuszczone, gdy za nie żałujemy, gdy pokutujemy za nie, gdy przychodzimy do Jezusa w Jego Kościele, w sakramencie pojednania, by uzyskać to przebaczenie, by je otrzymać od Niego przez apostołów, przez uczniów apostołów, przez sakrament pojednania. Ponad dwa tysiące lat później do prostej siostry zakonnej przychodzi Jezus, by przypomnieć całej ludzkości, przez nią, czyniąc ją swoją apostołką, apostołką swojego miłosierdzia, by przypomnieć ludzkości o tej prawdzie, że On jest żywy, prawdziwy wśród nas, że zależy Mu na naszej wierze, bo chce, byśmy mieli życie, życie wieczne. I by przypomnieć o swoim miłosierdziu, że On przebacza nam grzechy, gdy pragniemy Mu je oddać. I w dzienniczku siostry Faustyny mówi o tym swoim pragnieniu, by cały świat dowiedział się o tym swoim, o tym Jego miłosierdziu. W punkcie sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym dzienniczka czytamy: Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W tym dniu otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i komunii świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar.
W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jako szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje. Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Nie zazna ludzkość spokoju, dopokąd nie zwróci się do źródła miłosierdzia mojego. Ksiądz Sopoćko, spowiednik siostry Faustyny, już błogosławiony, mówił, że ten obraz miłosierdzia Bożego jest taką ilustracją do słów Ewangelii z dzisiejszego dnia, ale też jest ilustracją tych słów, które słyszeliśmy przed chwilą z dzienniczka, że miłosierdzie wypływa z wnętrzności Boga, z wnętrzności Jego serca, że to jest to Jego pragnienie, które On ma przelane we wszelkie łaski dla nas. Ta woda i krew płynące z Jego serca, symbole, znaki sakramentów świętych, spowiedzi, chrztu spowiedzi i Eucharystii. To jest to, co karmi, co oczyszcza, co daje życie naszej duszy, na to, byśmy mieli życie wieczne. To tutaj spotykamy Jezusa, tutaj w tajemnicy Jego Kościoła, w tajemnicy Jego przebitego serca. Jest to źródło, jest to źródło, ta możliwość spotkania Jego samego, żywego i obecnego. I jak widzimy, On również przychodzi na tym obrazie, jak przyszedł w wieczerniku. Pokazuje ręce, pokazuje bok, pokazuje swoje rany, byśmy uwierzyli, że to jest naprawdę On, ten, który umarł za nas, ale żyje, bo ma tę moc jako Bóg Wszechmogący i z którego serca płyną strumienie łaski. Tam my zostajemy zrodzeni na nowo, zostajemy napojeni, nakarmieni, nasyceni, jeśli tylko tego chcemy, jeśli tylko wyrazimy naszą decyzję na przyjęcie tych łask.
I święto miłosierdzia jest takim nieskończenie wielkim świętem, bo jak słyszeliśmy z dzienniczka, każda dusza, która, każdy człowiek, który przystąpi do spowiedzi i przyjmie komunię w ten dzień, otrzymuje odpuszczenie win i kar, odpuszczenie win i kar takie, jakie dokonuje się jedynie podczas Chrztu Świętego. Więc każdego roku możemy uzyskać na nowo taką łaskę. Jest to łaska nieskończenie wielka. Świętemu Janowi, siostrze Faustynie, nam głoszącym miłosierdzie Boga, zależy na jednym, na tym, by świat poznał Go, by uwierzył. A światem są ludzie, są ludzie wokół nas, którzy być może nie, nie sięgną do Biblii, nie sięgną do dzienniczka Faustyny, ale którzy może spotkają nas. Więc podążając za przykładem świętych przed nami, chciejmy to miłosierdzie głosić słowem, czynem i modlitwą. Za tych szczególnie, którzy daleko są od wiary, od przyjęcia Jezusa, od życia Nim, by oni, tak jak i my, mogli dostąpić tej radości w poznaniu Go, w podążaniu za Nim i tej nadziei, nadziei życia wiecznego w szczęśliwości z Nim. Niech ta niedziela miłosierdzia będzie dla nas wyjątkowa, wyjątkowo piękna, będzie doświadczeniem tych zdrojów łask, które płyną z Jego serca. Ale również nie zapominajmy o tych, którzy nie znają Go jeszcze, którzy są daleko. Módlmy się za nich, módlmy się o łaskę nawrócenia, o łaskę poznania Jezusa. I czyńmy uczynkiem miłosierdzia. Świadczmy to miłosierdzie czynem, bez słów często, by, by ono samo wybrzmiało, by ono samo dało o sobie świadectwo.
Tego życzę Wam i sobie. O to się modlę. Dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że słuchacie słowa miłosierdzia, że szukacie go w swoim sercu, w, swoich, w swoim życiu. Niech ono będzie dla Was źródłem pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.